Przy tym pochwalił Mariusza Błaszczaka i Władysława Kosiniaka-Kamysza jako tych odpowiedzialnych.
Głosowaniem całości ustawy zadać pytanie do wnioskodawcy.
Wybory się już skończyły, teraz praca.
Teraz już robota, rozumiem. Więc proszę bardzo, pan poseł Jakubiak ma pytanie, minuta.
Pytanie. E,
A i pan poseł Bogucki też ma pytanie.
Republikanie oczywiście doceniają, że to jest bardzo ważna ustawa, o którą zabiegało wcześniej Prawo i Sprawiedliwość. Natomiast ja chcę powiedzieć, że brakuje tutaj, proszę państwa, jednej definicji. Ja ją zgłaszałem w trakcie legislacyjnego procesu, natomiast chodzi o to, panie ministrze, żeby była definicja strategicznej inwestycji. Definicja. W tej ustawie wszystko może być. I tak zdefiniowane jako strategiczna inwestycja. I dopóki poważni ludzie są ministrami, tacy jak, nie wiem, no, pan Błaszczak, pan Kosiniak-Kamysz, no to trudno sobie wyobrazić, jak będzie, jak na przykład komuś przyjdzie do głowy Giertycha na ministra obrony narodowej wstawić.